Halo, no witam wszystkich. Dzisiaj jest 3 kwietnia, temperatura jest 16 stopni. I nawiązując do poprzedniego filmiku, który nagrałem, co się okazuje w tym ostatnim ulu, o który się obawiałem, że matka jeszcze nie czerwi. Dzisiaj do niego zajrzałem, jest wszystko w porządku. Czerwiu jest na dwóch ramkach, także matka zaczęła czerwienie. Pszczółki się ładnie rozwijają. Dzisiaj ładnie noszą pyłek. Taki pomarańczowy. Nie wiem, czy mlecze już kwitną, może już tam zaczynają. Pyłek ładnie noszą. Tu jest silna rodzina na dwóch korpusach. Dużo pszczoły było. Ten ulik jest na razie pusty, bo był połączony z tym. Połączenie się powiodło. Jest matka. Dzisiaj zostawiłem korpus z matką, bo był u góry. Zostawiłem go na dół książkowo. I rodzinka będzie się rozwijać. Bardzo dużo tu jest pszczoły, bo to są dwie rodziny połączone. Bo nie było matki. Połączyłem. I tutaj też jest wszystko ok. Pszczółki bardzo ładnie pracują. Noszą pyłek. Serce się raduje. Z poidełka ładnie sobie też korzystają. Także na razie jest wszystko ok. Trzeba czekać na pierwsze pożytki. Dziękuję, do widzenia, do usłyszenia.